Serdecznie witam Państwa na konferencji prasowej Prawa i Sprawiedliwości podsumowującej kampanię wyborczą na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, kampanii drugiej tury i w zasadzie całej kampanii wyborczej. Tematem przewodnim dzisiejszej konferencji jest frekwencja wyborcza w nadchodzących wyborach. Zachęcamy wszystkich mieszkańców Łomży, okolic powiatu łomżyńskiego do wzięcia udziału w najbliższych wyborach w najbliższą niedzielę. Te wybory są bardzo istotne dla Polski. Oczywiście zachęcamy do głosowania na Karola Nawrockiego, bo to jest najlepszy wybór dla przyszłości Polski, dla nas wszystkich, ale do, jest też ważne, żeby wybrany prezydent miał silny mandat od społeczeństwa. Ten silnym mandatem będzie, jeżeli frekwencja będzie, będzie duża. Po pierwszej, w pierwszej turze wyborów frekwencja w kraju sięgnęła ponad sześćdziesiąt siedem procent. Są jeszcze możliwości i to pokazały duże miasta, w których średnia frekwencja była siedemdziesiąt pięć procent, że można się zmobilizować i pójść do wyborów. Takim przykładem jest Warszawa, gdzie frekwencja była osiemdziesięcioprocentowa, a w niektórych nawet lokalach na terenie Warszawy było blisko dziewięćdziesiąt procent. Dlatego zachęcamy mieszkańców Łomży, żeby nie siedzieć w domu, żeby w niedzielę wyjść, przejść się czy na spacer, zajść do lokalu wyborczego, zastanowić się. Mamy w tej chwili tylko dwóch kandydatów, zagłosować. Zachęcamy oczywiście na Karola Nawrockiego, bo to jest według nas najlepszy wybór. Zostanie w domu, w mieszkaniach po prostu nic tutaj nie daje. To nie jest dobry wybór, to nie jest dobre zachowanie. Zachęcamy naprawdę, żebyśmy byli tym państwem obywatelskim, państwem, które bierze odpowiedzialność za, za naszą przyszłość i bierzemy czynny udział w wyborach.
Szanowni Państwo, my chcielibyśmy również bardzo serdecznie podziękować za udział w tej kampanii, za to, że wspieraliście naszego kandydata w różnej formie i w formie finansowej, bo taka była konieczność, że pomagaliście, że byliście cały czas razem z naszym kandydatem i razem z nami. I mamy właśnie jeszcze jedną prośbę. Bądźcie z nami, z doktorem Karolem Nawrockim pierwszego czerwca w niedzielę.
Zagłosujcie, nie pozwólcie, by to inni wybrali, to wy wybierzcie najlepszego kandydata dla Polski, a najlepszym kandydatem oczywiście jest Karol Nawrocki, bo tu chodzi też o to, jaka będzie ta e, przyszła e, Polska. Wiemy doskonale, że obecny rząd, gdyby chciał dobrze realizować dobre programy dla Polski, to może to robić. Ma rząd, ma premiera, ma większość w Sejmie, w Senacie, więc dlaczego tak bardzo się boi? Dlaczego ten hejt jest taki ogromnie przypuszczony w tym ostatnim czasie na naszego kandydata? Chyba tu chodzi o to, że to będą realizowane niedobre programy dla Polski, że pewnie wejdzie bardzo szybko Zielony Ład, że wejdzie pakt migracyjny, że może wejść waluta euro, umowa z krajami Mercosur. Nie możemy na to pozwolić, musimy dbać o to, co jest dobre i ważne dla Polski i Polaków. I takim kandydatem, który zapewni nam, że Polska będzie Polską bezpieczną, dobrze się rozwijającą, właśnie jest Karol Nawrocki. Dlatego jeszcze raz prośba, głosujemy, wybieramy Polskę, wybieramy Karola Nawrockiego na prezydenta Polski.
Pierwsza tura wyborów pokazała, że w subregionie łomżyńskim zdecydowanie wygrywa doktor Karol Nawrocki. W wielu gminach, powiatach na drugim miejscu był pan Mentzen. Trzaskowski był zazwyczaj na trzeciej pozycji. To pokazuje, że subregion łomżyński chce prezydenta, który będzie słuchał Polaków. Ja przede wszystkim mam apel do mieszkańców mniejszych miejscowości, bo zawsze tam frekwencja wyborcza jest słabsza. Ona jest podyktowana różnymi aspektami, bo część mieszkańców wyjechało do większych miast czy też za granicę i są w spisach wyborczych i tam wiadomo, że frekwencja będzie mniejsza. Ale są jeszcze możliwości, żeby ta frekwencja dziesięć do piętnastu procent była właśnie w środowisku większym, większa. Wiem, że są problemy, bo w mieście obwodowe komisje są w miarę blisko, natomiast na wioskach trzeba nieraz dojechać do tych obwodowych komisji wyborczych. Mam do Państwa prośbę, żebyście Państwo po prostu tych mieszkańców, którzy nie mają samochodu, podwozili ich na te wybory, żeby po prostu ta frekwencja była na terenach wiejskich również bardzo wysoka, bo myślę, że to jest ważne, dlatego żebyśmy wybrali prezydenta, który będzie miał głos również polskiej wsi, bo polska wieś na to zasługuje, bo polska wieś nie może pozostać bez prezydenta, który nie będzie dbał o polską wieś. Takim prezydentem będzie na pewno doktor Karol Nawrocki, który podpisał program dla polskiej wsi i myślę, że tego programu będzie bronił. Jeszcze raz apel do wszystkich mieszkańców subregionu łomżyńskiego, żebyście poszli na te wybory i pierwszego czerwca zagłosowali na doktora Karola Nawrockiego, bo doktor Karol Nawrocki gwarantuje to, że Polska będzie bezpieczna.
To są bardzo ważne wybory. Wybory, które zdecydują o przyszłości Polski. Zdecydują, czy Polska będzie reprezentowana przez prezydenta, który ma poglądy ciągle zmierzające ku temu, żebyśmy byli samostanowiącym, wolnym krajem, żebyśmy byli Polską rozwijającą się. Spotykamy się kilka dni po trzydziestej piątej rocznicy powstania samorządu w Polsce. Jako piętnastoletni doświadczony samorządowiec, bo przez piętnaście lat byłem najpierw wójtem, potem starostą, powiem, że ja nie marzyłem nawet w początkach swojej działalności, że dożyję czasów, w których tak pięknie rozwijać będą się nasze gminy Polski Wschodniej, ale tak naprawdę całej Polski. Będzie rozwijać się każdy samorząd. Potwierdzą na pewno to obecni tu samorządowcy. Jesteśmy na pięknym placu, przy pięknie odrestaurowanym, zabytkowym przecież budynku. Gdy widzimy te drzewka przed nami, to na pewno one nie były sprowadzone z Niemiec. Do Warszawy Trzaskowski musi sprowadzać drzewa z Niemiec. Autobusy z Chin. Wszystko z zagranicy. I tak naprawdę decydować będziemy o tym, czy będzie prezydent, który reprezentuje polski interes narodowy, czy reprezentuje obce nam zupełnie interesy. Interesy niemieckie, rosyjskie, jakiekolwiek inne, ale na pewno nie polskie. Rafał Trzaskowski udowodnił to wielokrotnie. Jakie będzie miał poglądy w poniedziałek, nie wiemy, bo przecież codziennie je zmienia. Jakie będzie miał poglądy we wtorek, na pewno inne niż w poniedziałek. To tyle tylko wiemy o Rafale Trzaskowskim, ale tak naprawdę jakie ma poglądy, to wiemy z jego wcześniejszej działalności, bo przecież krytykował obronę granicy, krytykował e, centralny punkt komunikacyjny, e, krytykował rozwój Polski, uważał, że wystarczy lotnisko w Berlinie, e, a interesy polskie będą reprezentowane przez Moskwę. To jest ten rodzaj poglądów, ten rodzaj myślenia o Polsce, Polsce jako państwie zależnym, który reprezentuje Rafał Trzaskowski. Doktor Karol Nawrocki od zawsze reprezentował polski interes narodowy, od zawsze był zwolennikiem tego, żeby Polska była silnym krajem rozwijającym się. Dlatego tylko głos na Karola Nawrockiego jest głosem niezmarnowanym, jest głosem za Polską. Ale też ważna jest właśnie frekwencja, o której tu mówimy, żebyśmy my, mieszkańcy Polski Wschodniej, poszli na te wybory. Poszli dlatego, że tylko wtedy linia obrony, a tak naprawdę linia podziału Polski, o czym mówiła marszałek Senatu, mówiła, że Trzaskowski podzieli Polskę. Nie będzie na Wiśle ta linia podziału, tylko będziemy jednym narodem, krajem, który rozwija się, krajem, który walczy o polskie interesy narodowe i umie współpracować też z innymi.
Doktor Karol Nawrocki jako jedyny przedstawiciel Polski ma bardzo dobre kontakty w największym państwie świata, najsilniejszym państwie świata, Stanach Zjednoczonych. Państwie, które nam nigdy nie zagrażało i nie zagraża, choć ja pamiętam z czasów komuny, kiedy był taki dowcip, że powinniśmy jako Polska wypowiedzieć wojnę Ameryce i następnego dnia się poddać, żeby Polska się zmieniła. Na szczęście udało się obalić komunizm i czegoś takiego nie trzeba już robić. Trzeba współpracować ze wszystkimi, ale szczególnie z tymi, którzy są naszymi, naszymi przyjaciółmi, a nie mają swoich interesów w Polsce, żeby Polskę osłabić. Dlatego zapraszam wszystkich na wybory. Proszę, żebyśmy byli pierwszego czerwca, bo wszyscy jesteśmy dziećmi, dziećmi swoich rodziców, ale też dziećmi Polski.
pierwszego czerwca jest Międzynarodowy Dzień Dziecka. Też są oczywiście wybory. Dlatego też do mieszkańców naszego miasta, ale również mieszkańców naszego regionu chciałbym zaapelować. Weźcie udział w wyborach. Sprawdźcie, że nasze państwo będzie bardziej przyjemne, korzystne, bardziej myślące o naszych dzieciach. Stwórzmy odpowiednie warunki dla przyszłości tych dzieci. Jako samorządowcy w ostatnim czasie mierzyliśmy się z wieloma problemami, takimi problemami jak chociażby niechcieni uchodźcy, którzy powodują w naszym również mieście duży niepokój wśród naszych mieszkańców, niepokój o bezpieczeństwo, niepokój o lepsze jutro. Stoimy dzisiaj tutaj na Starym Rynku, który został wyremontowany dzięki też środkom, które pozyskaliśmy, ale dzięki środkom, które przyznał nam rząd Zjednoczonej Prawicy. Ostatnie półtora roku, kiedy rządzi rząd Platformy Obywatelskiej, my jako samorządowcy możemy powiedzieć, że to jest czas wielkiej posuchy. Wielkiej posuchy, jeśli chodzi o środki finansowe, środki finansowe na inwestycje. Wszelkie inwestycje, które, które realizujemy, realizujemy tak naprawdę dzięki środkom, które zostały pozyskane jeszcze za czasów rządów Zjednoczonej Prawicy. Dlatego też apeluję do naszych wszystkich mieszkańców. Jeżeli leży wam dobro dzieci na sercu, nie chcecie mieć problemów z uchodźcami, nie chcecie mieć problemu z innymi rzeczami, które nam sprawia obecny rząd, idźmy na wybory. Zagłosujmy na pana doktora Karola Nawrockiego. Jest to najlepszy głos, jaki może mieć nasz mieszkaniec. Gwarantuję, że pan doktor Karol Nawrocki wstawi się za nami. Będzie ostoją, jeśli chodzi o problemy związane z uchodźcami. Także zachęcam wszystkich naszych mieszkańców do oddania głosu na pana Karola Nawrockiego.
Szanowni Państwo, kończy się brut, brutalna kampania, głównie wymierzona w naszego kandydata. W niedzielę jest dzień wyborów.
Tak jak mawiał Stalin, nieważne kto wybiera, ważne kto liczy. W związku z tym jest ruch ochrony wyborów i ja jestem pełnomocnikiem tego ruchu. Mamy w komisjach w Łomży za, zarówno swoich przedstawicieli, jak i mężów zaufania. I apel do szanownych Państwa, jeżeli byście mieli wiedzę o, o jakichkolwiek działaniach nie, niewłaściwych, można o tym zgłosić do męża zaufania. Ja z nimi mam kontakty. Poza tym apelem o to, żeby, żebyśmy licznie poszli do, do, do wyborów. Ważne jest, żeby wybory były prze, przeprowadzone uczciwie, bez względu na to, kto wygra. Dziękuję bardzo.
Jako samorządowiec z ponad trzydziestoletnim doświadczeniem mogę stwierdzić, że zawsze najlepszymi rządami, które sprzyjały rozwojowi małych ojczyzn, małych regionów, czyli całej Polski tak naprawdę, były rządy konserwatywne. Przykładem tego są ostatnie osiem lat rządów Prawa i Sprawiedliwości, o czym tutaj poprzednicy mówili. Rząd ten dał ogromne szanse dla rozwoju, które my, samorządowcy, wykorzystywaliśmy. Drodzy Państwo, apeluję do wszystkich o wybór kandydata właśnie o takich poglądach konserwatywnych, Karola Nawrockiego na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Apeluję o gremialne, o gremialny udział w wyborach w najbliższą niedzielę. Drodzy Państwo, Karol Nawrocki to gwarancja dla dalszego dobrego rozwoju Polski.
Chcemy Polski bezpiecznej, Polski silnej gospodarczo, Polski, która pamięta o swojej historii, tożsamości i kulturze. Dlatego pierwszego czerwca zachęcam do oddania głosu na doktora Karola Nawrockiego. Tak, byśmy później nie musieli sobie zadawać pytań quo vadis Rzeczypospolito.
Analizując wyniki pierwszej tury, serdecznie zachęcam wszystkich mieszkańców, przede wszystkim mieszkańców swojej gminy do licznego udziału w tych wyborach, bo wszyscy doskonale wiemy, że każdy głos będzie się liczył. Ta różnica pomiędzy kandydatami jest niewielka. Oczywiście serdecznie zachęcam do oddania głosu na doktora Karola Nawrockiego, kandydata na prezydenta Rzeczypospolitej o konserwatywnych poglądach, które są bliskie nam szczególnie, bo kandydaci w pierwszej turze właśnie o tych poglądach Zebrali największą liczbę głosów i myślę, że to ten kandydat najlepiej zadba o sprawy nas, o sprawy samorządów gminnych.
Apeluję z tego miejsca do Państwa o poparcie doktora Karola Nawrockiego w drugiej turze wyborów. Dajmy z siebie sto procent. Sprawmy, żeby ta frekwencja była stuprocentowa i nasz udział w tych wyborach również był na sto procent. A też jeżeli będziecie Państwo mieli problemy z dotarciem do lokali wyborczych, z tego miejsca chciałbym przypomnieć, że na terenie gmin funkcjonują bezpłatne przewozy i jakby namawiam też do skorzystania z tych przewozów. Możecie Państwo dotrzeć do lokali wyborczych.
Zbliżamy się do finału kampanii wyborczej. Jutro jest koniec kampanii, jest cisza wyborcza. Podsumowanie kampanii wyborczej będziemy mieli z Karolem Nawrockim. Karol Nawrocki jutro będzie na terenie województwa podlaskiego. To podsumowanie, ostatnie spotkanie przed ciszą wyborczą odbędzie się w Wysokiem Mazowieckiem. Zachęcamy do wzięcia udziału. To będzie ostatnia godzina tej kampanii. Zachęcamy do udziału, zachęcamy do jak najliczniejszego, żebyśmy nie siedzieli, nie zostali w domu, tylko żeby nie, nie decydowali, żeby ktoś nie decydował za nas, tylko żebyśmy sami za siebie zadecydowali i poszli do wyborów pierwszego czerwca. Powtórzę na zakończenie za Karolem Nawrockim to, co mówił: po pierwsze Polska, po pierwsze Polacy.